Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Malczewski. To kolejny program z cyklu O ceny rolnicze, w którym przedstawiam aktualną sytuację na rynku mleka i przetworów mlecznych. W trakcie dzisiejszego programu będę starał się Państwu omówić poniższe zagadnienia. Wprowadzenie notowania cen produktów gotowych z rynku polskiego, notowania cen produktów gotowych ze światowej giełdy Global Dairy Trade, aktualną strukturę towarową i geograficzną polskiego eksportu artykułów mleczarskich. Zakończę tradycyjnie podsumowaniem. Tytułem wstępu. Produkty mleczarskie drożeją na nowozelandzkiej giełdzie Global Dairy Trade należącej do Fonterry, a wzrost notowań na ostatniej aukcji ustanowił nowy rekord ostatniej dekady. Według niedawno opublikowanego raportu rocznego Global Dairy Trade podczas aukcji w 2021 sprzedano produkty mleczne o wartości aż 2,5 miliarda dolarów, a z czego 79% stanowiły proszki mleczne. Ze względu na wysoki eksport produktów mleczarskich, polski eksport przetwórczy cały czas wykazuje status eksportera netto, zatem pozostaje sobie zadać w chwili obecnej pytanie, czy aktualna sytuacja, czyli wojna na Ukrainie, wywrze duży wpływ na kondycję polskiego sektora mleczarskiego. Jeśli chodzi o notowania podstawowych artykułów mleczarskich z rynku polskiego, to rozpocznę tradycyjnie od ceny mleka według GUS. Póki co za styczeń opublikowanej 20 lutego to cena około złoty 83 netto. Natomiast porównując to do ceny mleka przerzutowego, po raz kolejny mamy zwiększającą się różnicę pomiędzy ceną mleka przerzutowego, która osiągnie w przyszłym tygodniu cenę około 2,25 do 2,27 netto za 1 litr przy 4% tłuszczu i stanowi to już różnicę znowu około 40 groszy za litr w stosunku do tej notowanej w skupie. Znajduje to odzwierciedlenie w produktach masowych, jakimi są odtłuszczone mleko w proszku, masło oraz sery. Jeśli chodzi o odtłuszczone mleko w proszku, no to sprzyja tu oczywiście temu słabnąca złotówka i rosnąca wartość euro w Polsce. Aktualnie jest to około 4,77 za 1 euro liczone w złotówkach. Jeśli chodzi o odtłuszczone mleko w proszku, to przekroczyło już wartość 18 zł 20 groszy za 1 kg netto. Pełne mleko w proszku około 21 zł netto za 1 kg. Masło aż 28,7 zł za kilogram i cena sera Gouda cały czas na poziomie około 20 zł 50 groszy netto za 1 kg.
Teraz skupmy się na notowaniach z giełdy Global Dairy Trade, która odbyła się w pierwszym tygodniu marca bieżącego roku. W 2022 roku nie odnotowano jeszcze żadnego spadku na owej giełdzie należącej do Fonterry, a piąta w tym roku aukcja była jednocześnie piątą z kolei, która zakończyła się na dużym plusie. Wartość indeksu głównego Global Dairy Trade osiągnęła 1593. Przypomnę, że wcześniejszy rekord z 2013 roku to było około 1500. W związku z tym istotnie ten wynik już został poprawiony, natomiast w stosunku do aukcji notowanej wcześniej był to wzrost w indeksie głównym aż o 5,1%. Jeśli chodzi o przełożenie tej wartości na wyniki w konkretnych artykułów mleczarskich, wyglądały one następująco. Najwyżej odczuła to wartość sera cheddar o około 10%, masła aż o 5,9% i maślanki w proszku o 5,8%. Z kolei spadła ilość sprzedanych towarów, ponieważ na aukcji z 1 marca 2022 sprzedano 25 208 ton. Jeśli chodzi o zmiany cen, na ostatniej aukcji wyglądały one następująco. Bezwodny tłuszcz mleczny podrożał o 2,1%, masło wzrost o 5,9%, maślanka w proszku wzrost o 5,8%, ser cheddar wzrost o 10,9%, laktoza, tu mamy wzrost o 0,9%, odtłuszczone mleko w proszku o 4,7%, pełne mleko w proszku wzrost aż o 5,7%. Teraz chciałbym Państwu przedstawić, jak aktualnie, czyli w ubiegłym roku, kształtował się eksport polskich artykułów mleczarskich zarówno pod względem struktury geograficznej, jak i towarowej. Dane tu prezentowane pochodzą z Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa i w okresie od stycznia do listopada 2021 wartość eksportu krajowych produktów mleczarskich wyniosła około 2,4 miliarda euro, czyli około 11 miliardów złotych i była to wartość o 12% wyższa niż w analogicznym okresie roku poprzedniego, czyli 2020. Z kolei wpływy z eksportu tego działu stanowiły około 7% udziału w wartości polskiego produktu rolno-spożywczego. Głównym kierunkiem eksportu cały czas pozostaje Unia Europejska, która odbiera od nas około 65% i tam decydującym partnerem wciąż pozostają Niemcy, które odpowiadają za około 19% udziałów w owym eksporcie do Unii Europejskiej.
Jeśli chodzi o kraje unijne, ale nie należące do Wspólnoty Niepodległych Państw, bo o tym powiem za sekundkę, w eksporcie produktów mleczarskich ten udział wyniósł 29% wobec 31% z roku poprzedniego, czyli tu mamy delikatny spadek. Wpływy uzyskane ze sprzedaży osiągnęły 708 milionów euro i największy udział w eksporcie miała Wielka Brytania 5% wartości, Chiny 5%, Algieria 4% i Arabia Saudyjska około 2%. Teraz warto byłoby się skupić na temat eksportu na wschód. Otóż udział sprzedaży artykułów mleczarskich do krajów Wspólnoty Niepodległych Państw, czyli do trzech krajów, czyli to jest Białoruś, Rosja oraz Ukraina, w okresie od stycznia do listopada wyniósł tylko i wyłącznie 5%. Łączna wartość wyeksportowanych produktów do WNP ukształtowała się na poziomie wartościowym około 126 milionów euro i był to wynik o 2% niższy niż w analogicznym okresie roku poprzedniego, czyli 2020. Jeśli chodzi o eksport na Ukrainę, produkty mleczarskie stanowiły tu 5% wartości wywozu za około 110 milionów euro. Teraz chciałbym Państwu przedstawić, jak wygląda struktura towarowa, czyli co dominuje w eksporcie polskich artykułów mleczarskich. Głównym kierunkiem zbytu, tym asortymentowym, są sery i twarogi. To było około 255 tysięcy ton w roku poprzednim. Natomiast kraje w Unii Europejskiej, 27 krajów, zapewniło odbiór 67% tych towarów w wartości 561 milionów euro. Przede wszystkim były to Niemcy z udziałem 11%, Czechy z udziałem 10%, Włochy 9%, Słowacja 6% i 5% wywieźliśmy do Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o eksport pozaunijny serów i twarogów, wysyłano je przede wszystkim na Ukrainę, do Wielkiej Brytanii i do Arabii Saudyjskiej. Tytułem podsumowania. Dane dotyczące eksportu produktów mleczarskich do Rosji i Białorusi wskazują, że eksport w tym kierunku był raczej marginalny. Większe ilości wysłaliśmy co prawda na Ukrainę, ale ostatecznie to zaledwie 5% wartości wywozu. Z pewnymi trudnościami tu mogą spotkać się pojedyncze mleczarnie, które z naszymi wschodnimi sąsiadami prowadziły szerszą współpracę. To jest przede wszystkim eksport wspomnianych serów. Rykoszetem może odbić się z kolei bojkot rosyjskich i białoruskich towarów, które ze względu na pewne podobieństwo językowe mogą być tu niestety mylone z towarami polskimi.
W ubiegłym tygodniu odbyła się również impreza pod tytułem Targi Ferma, na której po raz kolejny przedstawiono skutki wdrożenia strategii Zielonego Ładu i tu przedstawiono kilka punktów widzenia. Niemiecki punkt widzenia mówi, czy daje wyraźny sygnał związany z wątpliwościami, kto sfinansuje strategię Zielonego Ładu i czy konsumentów również w Niemczech stać na to, żeby płacić za te towary więcej. Z rynku polskiego płynął z kolei kolejny sygnał, że krowy, które u nas dominują, jeśli chodzi o rasę, czyli HF-y, no potrzebują dużo dobrej paszy, natomiast z kolei ograniczenie potencjału wytwórczego no może odbić się również na zdrowotności tych krów. Kolejny sygnał, który wpłynął z tego forum, to zmarnowana szansa rozwoju. Otóż wraz ze wzrostem standardu życia na ziemi rośnie udział żywności kupowanej w sklepach, a spada zaopatrzenia. W związku z tym należy poddać wątpliwość, czy redukcja produkcji będzie korzystna dla polskiego sektora mleczarskiego. Zdecydowanie nie będzie, ponieważ mamy szansę na rynku światowym, o czym mówiłem przed chwilą, wyłącznie w produktach masowych, a te należy wyprodukować jak najtaniej. Kolejna wątpliwość, która tu została zgłoszona, to jest wyrównanie standardów produkcyjnych, to znaczy nierównej konkurencji, czyli Europa ma produkować drożej, a z kolei reszta świata taniej. No, znacząco osłabia to przewagę konkurencyjną. I miejmy nadzieję, że w świetle tego, co się dzieje w geopolityce aktualnie, bezpieczeństwo żywnościowe, w tym sektora mleczarskiego, stanie się niezwykle istotne i w pewnym sensie nastąpi odroczenie wdrożenia strategii Europejskiego Zielonego Ładu. Dziękuję Państwu za uwagę. To był program O ceny rolnicze. Jarosław Malczewski.
Dzień dobry. Dzisiaj w studiu gościmy profesora Oswalda Niewiadomskiego, eksperta w dziedzinie gospodarki wodnej kraju. Witam pana.
Witam Państwa serdecznie.
Jak ocenia pan stan wód w Polsce?
Przypominam sobie taką historię. Kiedyś z profesorem byliśmy nad jeziorem, pływaliśmy jachtem, a ten jacht taki wycyzelowany, taki wyrobiony, wypolerowany.
Tak, ale ja pytałam o to, jak ocenia pan gospodarkę wodną kraju. Czy robimy wystarczająco dużo? Czy nie marnujemy zbyt wiele wody? Może powinniśmy bardziej pomagać rzekom, budować zbiorniki retencyjne?
Ależ droga pani, budowanie zbiorników retencyjnych jest nam niepotrzebne. Wody nam nie zabraknie, a rzeki poradzą sobie same. Ale wróćmy do naszej historii.
Panie profesorze, badania pokazują, że wody ubywa w zastraszającym tempie.
Ha, absurd, proszę panią, absurd.
Czyli według pana nie ma się czym martwić?
Proszę panią, deszcz pada, pada. Wodę w kranie pani ma? No ma pani wodę w kranie.
Uspokajam Państwa, nic nam nie grozi.
Susza na polach i w lasach.
Polską widmo suszy.
Droughts have been a scourge on our planet throughout the ages.
Trockenheit im vergangenen Jahr die Grundwasservorräte nicht aufgefüllt.
Farmers in the state looking for a lifeline. Thousands of their acres of land dried up.
Jeżeli chodzi o wpływ suszy na ceny żywności, to pierwsze
Der Osten von Österreich kämpft mit einer starken Trockenheit.
Klęska suszy stała się faktem.
Mój świat to jałowa pustynia. Opuściłem dom w poszukiwaniu wody. Nie mogę uwierzyć, że ta zniszczona kraina to Polska, sam środek Europy. Że były tu kiedyś jeziora, rzeki, piękne panoramy lasów i pól. Że mieszkali tu kiedyś ludzie pełni marzeń i planów na przyszłość. Jak to możliwe, że wystarczyło tylko 130 lat, aby tamten świat zginął? Ty masz jeszcze czas, aby ocalić swoją przyszłość. Nie marnuj wody, nie zaśmiecaj rzek i jezior. Zbieraj deszczówkę, szanuj każdą kroplę wody, bez której nie ma życia.
Powiedz gospodarzowi, że nie uratowałeś jego dobytku. Powiedz rodzinie, że dzisiaj nie ma obiadu. Powiedz dziecku, że nie może realizować swoich marzeń. Powiedz naturze, że wkrótce czeka ją zagłada. Powiedz sobie, że nie możesz ugasić pragnień codzienności. A gdyby twoje odpowiedzi były inne? Twoje decyzje mają na to wpływ. Twoje decyzje mogą zmienić świat i sprawić, że na każdej twarzy pojawi się uśmiech. Brak wody to brak życia. Dlatego nie przelewaj.